Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj trochę w innym typie, bo dzisiaj, widzowie, będziemy grać w Akinatora. Zobaczymy, czy Akinator nas zna. Myślę, że jeszcze nie, raczej na pewno, bo to chyba trochę za wcześnie. Ale tam można, bo była jakaś aktualizacja, są nowsze zdjęcia, można się chyba wpisywać tam na listę jakoś, więc zobaczymy. Zostawcie oczywiście mnóstwo łapek w górę, subskrypcję na tym kanale po więcej takich odcinków. Przepraszam Was, że nie mam słuchawek podpiętych i jeszcze jest takie echo, ale w kolejnym odcinku postaram się to naprawić, że będzie wszystko ok. Poczekajcie, bo muszę tylko sprawdzić. Ok. Dobra, możemy już zaczynać pierwszą. Oj, poczekajcie, bo mi wyszło z tego. Pierwszą rzeczą, jaką będzie, znaczy osobą, którą będziemy wyszukiwać, będę to ja. Myślę, że no nie zna mnie Akinator jeszcze, tak? Czy twoja postać nosi damskie ubrania, tak? Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Od razu się pyta tego YouTube'a, jak tak zawsze się pyta. Czy twoja postać grała koncert w Polsce? Nie. Czy twoja postać nagrywa filmiki ze swoim chłopakiem? Nie. Czy twoja postać jest graczem? No jestem. Czy twoja postać ma czerwone włosy? Nie, nie jak Monika Kociołek. <clears throat> Czy twoja postać jest związana z bananami? No chyba nie jestem małpką, co, widzowie? Nie jestem. Czy twoja postać jest pełnoletnia? Nie. Czy twoja postać mieszka w twoim domu? No i teraz ciężkie pytanie, bo będzie jako ty. Wyjdzie mi, że wyszukało jako ty. No i właśnie jest taki problem, bo widzowie, no nie mogę tego zrobić. Tak, więc dajmy na to, że nie, bo będzie, że ty wyjdzie, więc rozumiecie, o co chodzi. Czy twoja postać zna cię osobiście? Też, że nie, bo będzie, że ty. Czy twoja postać ma młodszego brata? Nie ma młodszego brata. Czy twoja postać jest dzieckiem? Tutaj zaznaczam pytanie, ale nie mogę wam na nie odpowiedzieć, bo nie wiecie, ile mam lat. No ale tak, jestem, bo wiecie, nie ujawniałam tego w internecie jeszcze, ile mam lat. Być może niedługo się dowiecie, ale jeszcze nic na ten temat nie mówiłam. Czy twoja postać ma siostrę? Mam dużo sióstr ciotecznych, że tak to powiem, i no wiecie, o co chodzi, więc chyba zaliczę, że nie, bo siostry, takie siostry, siostry nie mam, ale mnóstwo sióstr ciotecznych. Czy twoja postać nagrywa na YouTube ze swoją mamą? Nie. Czy twoja postać jest dziewczyną? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem, youtuberką? Tak. Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Nie. Czy twoja postać ma polskie nazwisko? Tak. Czy twoja postać ma kota? Mam nawet trzy koty, widzowie.
No, trzy koty dużo, tak. Czy twoja postać jest związana z tańcem? Jeśli chodzi o teledyski, bo ja występuję, widzowie, w moim teledysku, zapraszam was na dwie moje piosenki pod tytułem Święta i Halloween, bo tam właśnie ja tańczyłam sobie tak, wiecie, cyk, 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 no to tam tańczyłam, ale nie jest to tak jakby, że wiecie. Dobra, widzowie, przepraszam was jakby coś za to, że nie mam podłączonego i tam może jakieś, wiecie, być, bo nie mam podłączonych słuchawek, bo chciałam ten odcinek szybko nagrać, więc nie mam jeszcze wszystkich szczegółów, ale będą. I tak mikrofonu też nie mogę mieć podpiętego, bo to by nic nie dało. Czy twoja postać jest związana z tańcem? Więc nie właśnie. Czy twoja postać ma od 15 do 26 lat? No nie. Czy twoja postać ma okulary? Tutaj mam, widzowie, okularki. Halo, halo, halo. No wy dobrze wiecie, co niektórzy raczej wiecie, że kurde, noszę okulary. Takie. No to noszę okulary, ale dajmy chyba tak, bo czasami na odcinkach w ogóle nie noszę okularów. Czy twoja postać nosi maskę? Nie. Czy twoja postać ma psa? A poczekajcie. Muszę się cofnąć. Okulary i dam tutaj, że chyba nie. Czy, albo nie. Nie wiem. Czy twoja postać jest skojarzona z jazdą konną, widzowie? I powiem wam, wy o tym w ogóle, ale to w ogóle nie wiecie. Ale ja kiedyś tak kochałam konie. Teraz mi to przeszło, ale tak byłam wielką fanką tego, że po prostu to się w głowie nie mieści. Ale teraz aktualnie chyba już tak bardzo nie. No ale lubię. Fajne są zwierzaczki, tak? Ale już trochę inne rzeczy mnie interesują. Tak jak na przykład nagrywanie dla was. To mnie interesuje. Czy twoja postać jest skojarzona z jazdą konną? No nie. Czy twoja postać nosi maskę? Nie. Czy twoja postać ma psa? Mam dwa psy. Czy twoja postać nagrywa haul zakupowy? Nie, nie nagrywam haul zakupowy. Czy twoja postać mieszka w Krakowie lub okolicach? Nie. Oj, nie, nie, nie. Czekajcie. Okolicach nie. Czy twoja postać ma wiernych fanów? No myślę, że tak, widzowie. Nie wiem. Nie znam was tak osobiście, ale myślę, że no chyba tak, co nie? No, myślę, że tak. Więc dam chyba tak. Tak, chyba tak. Dam na 100%, że nie. Jakaś natka wyszła. Natka.
Nie znam. Nie znam takiej Natki. Czekajcie, bo wy nie widzicie. Natka taka wyszła. No ja niestety nie znam jej, więc nie mogę powiedzieć, że zaliczamy, więc nie. Chcesz kontynuować? Kontynuować. Czy twoja postać zna twoją rodzinę? Nie, dajmy na to. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? No, dam chyba tak, bo jakby niedługo będę dla was nagrywała z komputera, nawet może się jutro taki film zdarzyć. Jutro może będą dwa fajne filmy. Ale aktualnie z telefonu dla was nagrywam. O, muszę się rozciągnąć. A, jutro będzie mega fajny film z Minecrafta, jeśli o nim nie zapomnę. Bardzo fajny, z Zielone MC. Mega spoko odcinek. No. Czy twoja postać ma związek z kotami? Nie. Mam koty, ale nie jestem związana jakoś tak, wiecie, po prostu z kotami nie jestem związana i chyba nie będę, chociaż nie wiem. Oj, poczekajcie. Dobra. Czy twoja postać ma cztery nogi? Dwie mam tylko. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Widzowie, mam kolory, Boże, kolory włosów. Kolor włosów ciemny blond, jestem ciemną blondynką. Mam dość krótkie włoski, bo obcinałam niedawno. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Więc dam tak. Twoja postać ma starszego brata? Nie. To idzie w złą stronę, w ogóle mnie nie namierza. Jakieś tam trochę w moją stronę i od razu skręca w złą. Tak to wygląda właśnie. Twoja postać chodziła z tobą do szkoły? Nie. Czy twoja postać gra w Roblox? Nie. Czy twoja postać mieszka w bloku? Nie. Czy twoja postać mieszka w bloku? Nie. Czy twoja postać nosiła aparat ortograficzny? Oj. Co?
Ortograficzny. Jak się tam pisało?
Ortograficzny.
Ortograficzny?
Ortograficzny.
O.
Nie, ortodontyczny.
Czemu zatrzymałaś?
Bo mam poziom. Au! Mój cycek. Niskiego życia. 5 minut.
Powiesz, kiedy je będziesz ładować?
Coś jest nie tak.
Przepraszam Was bardzo, widzowie, za tutaj te komplikacje, bo tutaj były problemy chwilowe, ale nie zwracajcie uwagi, wszystko już jest opanowane, więc możemy lecieć. Czy Twoja postać nosiła aparat ortodontyczny? Nie nosiłam takiego aparatu i nie chcę nosić. Nie. Czy kiedykolwiek rozmawiałeś ze swoją postacią? Mm. Czy Twoja postać ma ponad 3000 fanów na swoim serwisie YouTube? Widzowie, no nie mam tylu. Ale wy to możecie zmienić, że już nie już będę miała właśnie tyle. 3000 widzów. Mój cel, moje marzenie to jest wbicie 10 tysięcy. Oj, poczekajcie, bo coś jest. Chcę, żebyście mnie fajnie git widzieli. Potrzebuję chwilowej przerwy. Okej. Więc no, to jest moja wypowiedź. Że możecie wy to zmienić i było mi strasznie miło, żeby teraz nowy widz, który jest tutaj, albo stary, ale już jeszcze nie subskrybuje, to żeby zostawił subskrypcję, bo to by mega dużo dało. Tak. Dobra, lecimy. Czy twoja postać... A, to już czytaliśmy, nie? Czy twoja postać jest w kategorii wiekowej 10-15 lat? Uwaga, uwaga, tak. Czy twoja postać jest w twoim wieku? Tak. Czy twoja postać ma mniej niż 12 lat? Tego pytania wam zdradzić nie mogę, aż sobie tutaj zasłaniam. Czy twoja postać pojawia się w filmie tanecznym? Co z tym tańcem oni mają? Nie! Nie. Czy twoja postać jest jedynakiem, jedynaczką? Tak. Czy twoja postać kręci vlogi? Tak. Czy twoja postać ma związek ze szkołą? Szkoła parodia! <laughs> Widzowie, wpadajcie na szkołę parodię. To jest naprawdę najlepszy odcinek na film. Nie na film, tylko na kanale, tak. Ma związek ze szkołą? Chyba nie. Czy twoja postać ma długie brązowe włosy? Nie. Czy twoja postać mieszka z oboma swoimi rodzicami? Oczywiście, że tak. Czy twoja postać ma kanał na YouTube, który ma mniej niż 300 subów? No więc powiem wam, że mój kanał aktualnie ma chyba 227 subskrypcji, więc bardzo miło, ale trochę jeszcze musimy. Czy mój kanał ma mniej niż... Czekaj, tak. Nie? Tak, nie. Czy przyjaźnisz się ze swoją postacią? Czy twoja postać nagrywa na TikTok? Chyba tak. No bo nagrywałam teraz, teraz niezbyt. Czy twoja postać lubi koty? Chyba tak. Czy twoja postać ma białe włosy? Nie. Czy twoja postać ma brązowe włosy? Nie. Czy twoja postać rysuje? Nie wiem, bo jakby To, co widzicie na YouTubie, tak? Ja rysuję, ale to, co wy widzicie na YouTubie ma być. Czy twoja postać jest znana dzięki multimedial? Tak. Błagam. Super postać. Jejku. Jejku Vera? Boję się jej. Nie żartuję, widzowie. Nie, myślę o jejku Werze. Nie wiem, kto to jest. Pierwszy raz czytam tą osobę, znaczy tak naprawdę widzę. I to jest nasza ostatnia próba dzisiaj. Teraz sprawdzamy, czy Akinator zna Wiki8215 mnie. Niedługo będą nowe fotki na Instagramie, więc wpadajcie i sprawdzamy. Czy twoja postać odzywa się do ciebie? No. Czy twoja postać ma konto na Instagramie? Tak! Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak! Czy twoja postać ma ciemne włosy? Poczekajcie. Czy ja mam ciemne włosy? Poczekajcie, bo mi chyba lampa siadła. No widzicie, widzowie, jakie mam, tak? Poczekajcie. Na chwilkę, widzowie, zapalę. Widzicie, jakie mam włosy? Takie... No, taki ciemny blond, więc chyba nie. Twoja postać cię zauważa, to czy twoja postać jest... Co to było za pytanie dziwne? Poczekajcie, bo muszę to pytanie... No, dobra, nieważne. Czy twoja postać skacze na trampolinie? Ojej, widzowie, przepraszam was za usadzenie mojej kamery, bo niestety nie umiem, bo to jest mój pierwszy odcinek ogólnie z kamerką chyba. Czy twoja postać skacze na trampolinie? Nie wiem. Czy twoja postać ma młodszą siostrę? Nie. Czy twoja postać ma naturalne blond włosy? Tak. Błagam! Po prostu Marysia? Kto zna Marysię jakąś? To było krótkie, więc kontynuować. Ostatni raz. Czy twoja postać nosi makijaż? Jeszcze nie, widzowie, bo chyba to trochę za wcześnie, myślę. Kurde. Spada mi zdjęcie. Ale jeszcze nie. Chyba. No tak. Nie, nie noszę makijażu. Poczekajcie. Muszę was, widzowie, ustawić, żebyście byli grzecznie stali. Bo jak się zrobi krzywo, to będzie źle. Poczekajcie. Dobrze. Niech będzie tak, widzowie. Patrzcie. Up, jestem za lerami. Dobra. Czy twoja postać nosi makijaż? Nie. Czy twoja postać jest związana z serią Zniszcz ten dziennik? Nie, ale kojarzy mi się coś. Czy twoja postać posiada sklep internetowy? No niestety nie, ale chciałabym. Marzę też trochę. Czy rozmawiasz ze swoją postacią? Czy twoja postać ma związek z końmi? Nie. Czy twoja postać chodzi do liceum? Nie. Czy twoja postać nosi...
Jakie głupie pytanie, Jezu. Vlog Nicole TV. Vlog Nicole TV. Nie, nie znam tej dziewczynki. I widzowie, oficjalnie mogę wam powiedzieć, że nie udało mi się wyszukać Wiki8215. Nie wiem dlaczego. W sumie takie dzieciaki wyszukuję, które też nie mają aż tylu subskrypcji. Ale chcę wam powiedzieć, widzowie, że to nie znaczy, czy ja mam mniejsze subskrypcje od innych. Bardzo wam dziękuję, że wy mnie subskrybujecie, że to wy mnie oglądacie. Jest mi naprawdę bardzo miło z tym. I to bardzo jest fajne, że tak robicie. I ustawiłam sobie różowe ledy nie dlatego, że lubię kolor różowy, tylko bo są u mnie goście i chciałam dla nich miło zrobić. Poczekajcie, muszę tą kamerę. No, więc żegnam się, widzimy się już jutro i to tyle. Bye, pa pa, kochani. Kocham was, pa pa.